Czy wy też czasem słyszycie głosy w głowie? Ja mam taki, który pojawia się znikąd i mówi na przykład: ej, mam pomysł. Powinieneś wyjechać w ciepłe miejsce. Ale tak wiesz, nie z kimś, sam. Na swojego pierwszego solo tripa. W pierwszej chwili pomyślałem, to jest to. Lecz jak mówi chińskie przysłowie, na jednym głosie nigdy się nie kończy. Przecież jesteś introwertykiem. Jak sobie poradzisz sam? Chciałbyś poznać ludzi? Niby jak? Nie umiesz tak po prostu zacząć z kimś gadać. On ma rację. Taki jestem. Ale tylko ode mnie zależy, jak długo jeszcze taki będę. Tak łatwo ocenić, kim się nie jest. Ale co z możliwością zmiany? Co z pracą nad sobą? Dlaczego tak rzadko mówimy o tym, kim możemy się stać? Jeśli się uprę, mogę zmienić w sobie to, co chcę. Co ważniejsze, trzeba zmierzyć się z tym, czego się boimy. To co? Pora na jakieś przygody?
Wine and ate it.
Przed wyjazdem każdy, komu mówiłem o solotripie, pytał: no ale co ty tam będziesz robił sam? Nie będziesz się nudził? Moim zdaniem zależy, kto jaką ma definicję nudy.
Wiedziałem, że będę chciał zobaczyć każdy wschód i zachód podczas pobytu tutaj. Do tego wiedziałem, że jest tutaj duża ilość pieszych szlaków do przejścia, miejsc do zobaczenia, a do tego dużo ludzi do poznania. Chociaż nie miałem jeszcze planu na to, jak ich poznam. To, że leci się gdzieś samemu, nie oznacza, że będziemy non-stop bez towarzystwa. Szczególnie w takim miejscu, jakim jest Madeira. Wiele osób przylatuje tutaj solo. Niektórzy po to, żeby po prostu pozwiedzać wyspę przez tydzień, a inni zostają tutaj nawet na kilka miesięcy, bo mają pracę zdalną. Na przykład pierwszego wieczora poznałem 4 osoby. Tak po prostu, w knajpie, w której jadłem kolację. I tak wyszło, że spędziłem z tymi ludźmi cały następny dzień na trekkingu w górach. Czy to planowałem? Kompletnie nie. Ale czy było super? Wiadomo, że tak. Wiecie, co jest najfajniejsze podczas solo tripa? Niezależność, bo wstajecie kiedy chcecie, jedziecie gdzie chcecie, robicie co chcecie i nie trzeba się martwić o jakiekolwiek kompromisy. Jak chcecie się zatrzymać, to się zatrzymujecie. Jak chcecie gdzieś iść indziej, to idziecie. W ogóle to miejsce, w którym teraz jestem, bardzo mi przypomina moje wyobrażenie raju, które miałem jako dziecko. Ale dlaczego w sumie na pierwszego solo tripa pojechałem akurat na Maderę? Kryteria były proste. Ma być ciepło, żebym mógł uciec od zimy, a do tego loty mają być chociaż w miarę tanie. I tak trafiłem tutaj. Moim zdaniem to jest naprawdę świetny kierunek na taką przygodę.
Bardzo mi się tutaj podoba to, że pomimo, że to jest bardzo mała wyspa, ona jest bardzo różnorodna. 10 minut temu byłem w lesie, teraz jestem na pustyni, a jak pojadę 20 minut w dół, to będę na wybrzeżu, gdzie będzie 10 stopni więcej i będę mógł się kąpać w oceanie. Świetne to jest. Jedni przez kilka dni chodzą szlakami i zwiedzają wyspę pieszo, inni wypożyczają auto, a ja wypożyczyłem skuter. Prędkość maksymalna? 100 na godzinę, jeśli jest porządna górka. I to by było na tyle zalet. Ale pali to strasznie mało. No i co? Ma jeszcze tutaj taki schowek, gdzie się mieści kask. Tylko brać. Tutaj są czasami naprawdę strome ulice. Raz jak jechałem z koleżanką, to musiała zejść ze skutera, bo skuter już powiedział w pewnym momencie basta. Ja nie jadę dalej. On nie był w stanie po prostu. Tak widziałem tylko, jak wskaźnik prędkości spadał z 30 na 20, na 10, 5, aż finalnie się zatrzymał. Zrobiłem nim przez te 7 dni prawie 800 km. A przed przyjazdem tutaj byłem przekonany, że wyspa jest maleńka. Tak naprawdę jest bardzo obszerna i wbrew temu, co myślałem przed przyjazdem, tydzień to zdecydowanie za mało na poznanie jej. Ja bym mógł patrzeć na to cały dzień. Te fale w takim spowolnionym tempie rozbijają się o te skały. Jakbym miał wybrać jeden zapach, który jest dla mnie kwintesencją tego wszystkiego tutaj, to byłaby to pomarańcza właśnie. Taki świeży zapach, jak się ją obiera, a później smakuje, to jest właśnie to. Dużo słońca, ciepło i ten aromat.
Wydaje mi się, że każdy ma jakieś marzenie lub cel, który chciałby zrealizować, ale strach jest na tyle silny, że powstrzymuje nas przed tym. A co jeśli czasem po prostu wystarczy zaryzykować?
And it went like.
Bo czasem strach ma po prostu wielkie oczy, a po fakcie okazuje się, że wszystko, czego się baliśmy, było o wiele łatwiejsze niż sądziliśmy. I to, co ja tutaj właśnie przyjechałem zrobić, to wyjść poza tą swoją strefę komfortu, bo można pojechać nawet na drugi koniec świata, ale dopóki się jedzie z ekipą swoją, z jakimiś znajomymi ludźmi, chociaż jedną osobą, którą się zna, to w pewien sposób bierzemy tą strefę komfortu razem z sobą. I wtedy to nie jest tak wymagający wyjazd, jak kiedy jedzie się samemu i trzeba polegać tylko na sobie. Wiecie, to nie jest tak, że teraz wrócę z tego solo tripa i będę miał wszystkie odpowiedzi na najważniejsze życiowe pytania, albo będę znał konkretnie mój cel w życiu, ale myślę, że to wszystko zasieje takie kilka ziarenek, albo już zasiało, które będą wyrastać i po prostu cały ten solo trip będzie kolejnym krokiem w stronę poznania tych odpowiedzi. Tyle ode mnie. A, i to od tego, że usiadłem w mokrym miejscu, ok? Z żadnego innego powodu.